Siema widzowie, z tej strony lider najlepszej organizacji na serwerze, czyli oczywiście Triady. No ogólnie widzowie widzę, że tutaj sobie stroicie żarty, robicie sobie żarty. Powiem krótko, jeżeli dobijecie 300 łapek w górę pod tym odcinkiem, to ogarniam wam film, jak zarobiłem 500 koła handlując na giełdzie. A jeszcze powiem, że jak dobijemy 1000 subów, to normalnie robię konkurs na 100 tysięcy. Poproszę administrację, żeby pozwoliła mi zrobić taki konkurs i rozdamy wam 100 koła. Także oglądajcie odcinek i pozdro. No to na początku odcineczka sprzedajemy sobie Stratuma z poprzedniego odcinka, jak możecie zauważyć. Sprzedajemy go za 52 200 i zarabiamy na nim 7200. Później kupiłem Staliona 1.6 z lampami i z UPM 3 za 135 tysięcy. No i co? Pomyślałem, że nie będę go wystawiał z tym UPM, także pojechałem do tunera, powiedziałem, żeby zdemontował mi tego UPA 2, bo mi to jest niepotrzebne. Za to dostaliśmy zwrot kasy w wysokości 25 tysięcy. No i co? Pojechałem na giełdę, wystawiłem go na giełdzie, no i udało mi się go sprzedać. Tam trochę postał na tej giełdzie ten Stallion, ale udało mi się go sprzedać. Jakoś bardzo długo to tam nie stało na tej giełdzie. No i co? No i sprzedajemy go. Przyszła pora sprzedaży. No i sprzedany on został za kwotę 117 tysięcy. Także zarobek mamy w wysokości 7 tysięcy. Teraz sobie kupiliśmy tutaj Tahomę 1.4, silniczek za 19 tysięcy. No i co, też długo na giełdzie jakoś nie postała, znalazłem na nią kupca na szybko na 25 tysięcy, także co, sprzedajemy ją. Ogólnie fajna fura, dużo tego nie było. No i zarabiamy na tym 6 tysięcy. Teraz trochę klasyki, kupujemy Mercedesa, czyli oczywiście Admirala, silnik 1.6, kupujemy go za 40 koła. Byłem u tunera też zdemontować felgi, za co dostaliśmy 3,5 tysiąca, czyli Admiral wychodzi 36,5 tysiąca. Szybko na niego kupca znalazłem, sprzedajemy go za kwotę 48,5 tysiąca, także nie najgorszy wynik. No i zarabiamy na tym 12 tysięcy. Dobra, teraz trochę ryzykownie postąpiliśmy. Na giełdzie znalazłem Buffalo 1.8 Electric za 140 koła. W sensie ono było wystawione za 200, ale ja znegocjowałem do 140. Zamieniłem je za SGT, z SGT zdemontowałem felgi za 4 koła i pomalowałem je 36,5 tysiąca, wychodzi całe SGT. To było SGT 1.6 z LPG i z jakimiś głupotami. No i znalazłem na nie kupca i to też bardzo szybko, dosłownie przyjechałem nim na giełdę i się od razu sprzedało. Sprzedaliśmy te SGT naprawdę z dużym zyskiem, a dokładnie sprzedaliśmy je za 190 tysięcy, czyli zarobek na tym samochodzie to 53,5 tysiąca. W sumie ciągle były jakieś takie lepsze fury, 1.6, to teraz kurwa trzeba kupić jakiegoś gruchota, kluba 1.4. Został on kupiony za 20 tysięcy, myślę, że to trochę dużo jak na takiego szrota, no ale dobra, udało się na nim zarobić. Sprzedaliśmy go za 23 tysiące i zarobiliśmy na nim 3 tysiące.
Ciągle same samochody, przyszedł czas na pierwszy domek w tej serii. Kupiliśmy domek na kompo za 15 tysięcy. Nie opłacałem go, no i znalazłem kupca, oczywiście trochę mi to zajęło, wystawiałem go na forum, ogłaszałem go w gierce. Ludzie średnio chcieli ten domek, ale ktoś go w końcu kupił. No i co, sprzedałem go za 26 tysięcy i zarobiłem na nim 11,5 tysiąca. Dobra, teraz wlatuje jeden z większych zarobków w tym odcinku. Kupiłem sobie Feldsera 1.8 za trapą Nitro za 90 tysięcy. No i co, wystawiłem sobie go na giełdzie, czekałem na jakieś oferty, patrzę, jakiś ziomek ogłasza, że kupi fury do określonej kwoty. Zaproponowałem mu tego Feldsera i on mi dał bardzo dobrą ofertę. 120 tysięcy, także zarobek 30 koła na takim czymś. Tutaj znowu kupujemy dwa szroty, Brawurę i Greenwooda za 38 tysięcy od jednego ziomka, na strzała kupiliśmy. Także w sumie no nie najgorzej. Pierwszego sprzedałem Greenwooda, oczywiście pierdolnąłem faila. Za 22,5 tysiąca sprzedałem tego Greenwooda, ale to nie jest ten fail, bo sprzedałem Ziutkowi Greenwooda, mój projekcik i jednak za 21,5 sprzedałem tego Greenwooda, ale nie tego, co był wystawiany na giełdzie, tylko ten, co widzieliście w którymś z poprzednim odcinków, na lampach, na upach. No, także zarobiliśmy 2,5 tysiąca, no bo oczywiście tutaj widzicie, Ziutek okazał się w porzo, także pozdro dla Ciebie, wariacie Kacper R. Odmienił się ze mną za te Greenwoody, także finalnie dostał i tak tego Greenwooda, co miał dostać. Tutaj za to sprzedajemy Brawurę. Brawurę sprzedaliśmy też z zyskiem, zarobiliśmy na niej 2000, także w porządku. Teraz kupujemy sobie zajebistego suwa Huntleya 1.6, 170 tysięcy, demontujemy felgi za 2,5, wychodzi 167,5 tysiąca. No i co? Oczywiście nie nagrało mi się, jak demontuję felgi, ale to już standard jest, kilka klipów już takich. Przyszedł czas sprzedaży Huntleya, sprzedajemy go za 180 tysięcy dla ziomka o niku Darkness, no i co? I zarabiamy na tym 12,5 tysiąca, także też nieźle. Teraz kupujemy sobie kampera Journeya 1.4 za 25,5 tysiąca, nie, za 25 tysięcy, sorry. Za 25 kupujemy. No i co? Znaleźliśmy klienta na kwotę, zaraz muszę tu zobaczyć, podejrzeć, za 30 tysięcy. I za 30 tysięcy tego oto Journeya właśnie sprzedaliśmy, więc też w sumie spoko, na szybko 5 tysięcy może być, nie będę narzekał. Wlatuje teraz Merit 1.4 za 20 tysięcy, to jest ogólnie bardzo dobra cena jak za Merita 1.4, jeżeli będziecie mogli kupić za tyle, to pamiętajcie, kupujcie.
No i co? Sprzedajemy za 27,5 tysiąca Merita 1.4, szybkie 7,5 tysiąca, serio, bardzo szybko to sprzedałem, szybkie 7,5 tysiąca, więc gitara. Było 1.4, to teraz przyszedł czas na trochę większy silnik, czyli Merita 1.6. Oczywiście też bardzo fajna cena tego Merita, kupiłem go za 47 tysięcy. Myślę, że też bardzo dobra cena jak za Merita 1.4. On miał jakieś tam chyba głupoty, chociaż no nie pamiętam czy miał. No ale nieważne. I znaleźliśmy kupca na tego Merita, znaleźliśmy i sprzedaliśmy go za 60 tysięcy. Także zarobiliśmy sobie na tym Mericie 13 tysięcy, także zarobek też całkiem niezły. Teraz wleciał Premier 1.6 kombi za 66,5 tysiąca. Kupiłem tego Premiera, bo całkiem spoko te premiery stały na giełdzie, więc pomyślałem, że na tym zarobię. Premiera wymieniłem za Merita, plus ziomek dopłacił mi chyba 20 tysięcy, coś takiego. No i wymieniłem sobie go, bo pomyślałem, że się opłaca i tego Merita właśnie sprzedałem ziutkowi, temu Matiemu, co mi w sumie później tego Merita sprzedał, tylko te klipy są odwrócone, no i zarobiłem 13,5 tysiąca. Teraz Rancher 1.6, kupiłem go od ziomka w bardzo okazyjnej cenie, czyli 38 PLN-ów. Nie no, żartuję, oczywiście ziomek się pomylił. W Rancherze zdemontowałem felgi, 2000 za to dostałem, oczywiście nie nagrało mi się. Za 45 tysięcy go sprzedałem, bo znalazłem na niego za tyle kupca. Także zarobiliśmy na tym Rancherze 9 tysięcy, całkiem nieźle. Także w dzisiejszym odcinku zarobiliśmy 195 200 zł. Ogólnie zarabiałem to, w sensie handlowałem tymi autami jakieś 2 dni na giełdzie, także wynik całkiem niezły, powiem widzowie, całkiem niezły wynik. Wyczekujcie kolejnych odcinków, no i pozdro.